Jest już prawie pierwsza w nocy. Czy już do pana dotarło, że Adrianowi z Mroczy nikt na świecie nie podskoczy?
Jeszcze nie, jeszcze do mnie to nie dotarło. Jutro pewnie, gdy zaczniemy świętować wspólnie ze znajomymi tutaj, ten złoty medal zacznie do mnie docierać. To wszystko. Na dzień dzisiejszy tylko tyle do mnie dociera, że udzielam pełno wywiadów, tak? I to tyle, ale za chwilę, gdy wszystko się skończy, to wszystko ucichnie, pójdę spać, ponieważ jutro startuje brat i Arsen i nie chciałbym im po prostu przeszkadzać i pójdę spać.
Wygrał pan kiedyś w karierze tak minimalną różnicą, 136 gramów, tak?
Nie, jeszcze nigdy nie wygrałem taką minimalną różnicą. To znaczy, ciężary są taką dyscypliną, że się nieraz właśnie wygrywa wagą. Marcin w Pekinie przegrał wagą ciała, brązowy medal. Ale taki jest sport. Byłem lżejszy, no trudno.
A proszę powiedzieć, to zwycięstwo, na ile to jest zasługa pana mięśni, siły, a na ile to jest zasługa głowy?
Mięśni siły, wydaje mi się, że jest 30% mięśni, 70% głowy. Tak jak mówiłem wcześniej w wywiadach, że Szymon mi powiedział, że na igrzyskach nie dźwiga się mięśniami czy ciałem, tylko psychiką. To wszystko zależy od głowy, kto wytrzyma psychicznie, wygrywa zawody. Zresztą ja całe zawody miałem tak, przez całe zawody miałem takie podejście, że ja jestem mistrzem, że jestem najlepszy. Szymon mówi mi przed startem, jak będziesz podchodził na pomoc, czy będziesz cały czas miał w myślach, że ty jesteś tym numerem jeden, że ty wygrasz, to na pewno zdobędziesz medal, srebrny albo brązowy, albo w najlepszym wypadku złoty. Ale jeśli będziesz myślał, a może zdobędę medal, no to nie. Po prostu trzeba myśleć, że zdobędę medal.
Dużo wyrzeczeń kosztowało to złoto.
Czy dużo, dużo ciężkiej pracy i no oczywiście i wyrzeczeń też. Codziennie myślałem o medalu. Nawet na laptopie ustawiłem sobie na pulpicie medale Igrzysk Olimpijskich. W trakcie przygotowań miałem również na siłowni kalendarz Zygmunta Smalcerza i jego ostatni złoty medal. I również patrzyłem na niego i na ten medal i mówiłem sobie, że fajnie byłoby również powtórzyć taki sukces po 40 latach. Ale jeśli chodzi tutaj o dietę czy coś, to nie jest tak, że ja się tylko męczę dietą, tak? To wszyscy ludzie, którzy powiedzmy tam judocy czy zapaśnicy też mają ograniczenia wagowe i muszą zbijać parę kilogramów. Taki jest sport, w niektórych dyscyplinach właśnie trzeba, powiedzmy, nie ma się ograniczenia wagowego, a tutaj jest po prostu. I tak. Bałem się, że tak poniesie kibiców, że gdy będę trzymał sztangę albo gdy będę zaczynał podnosić, oni będą cały czas hałasować, dlatego wolałem pokazać palcem, żeby się uspokoili i żeby mi nie przeszkadzali, dlatego.
Jeszcze chciałem zapytać, zadedykował pan ten złoty medal zmarłemu trenerowi?
Tak, tak, dokładnie zgadzam się. Ten złoty medal dedykuję trenerowi Ireneuszowi Chełmowskiemu, ale również chciałbym podziękować też sztabowi szkoleniowemu, trenerowi Jerzemu Śliwińskiemu, który zgodził się na współpracę ze mną, fizjoterapeucie Pawłowi Salachowi, Szymonowi, rodzinie i wszystkim najbliższym, którzy przyczynili się do tego sukcesu i że wytrzymują ze mną.